Witam, moi drodzy. Piękna pogoda, piękne okoliczności przyrody, ptaszki śpiewają, ale przyjechałem tu zupełnie po co innego. Oto proszę. Najnowszy nabytek. W sumie to jest samochód dla żony. Żona zażyczyła sobie czerwonego W124. No i udało się nabyć. Przedwczoraj, w sobotę, 11 maja, udało się kupić taki oto samochód. Czerwony W124. Z tym, że silnik dla niej nie grał roli. Miało być po prostu auto szybsze niż obecnie tym, którym jeździ. Obecnie żona jeździ Borą 1.9 SDI, 68 koni, także praktycznie każdy W124, jaki by nie kupić, byłby szybszy od Bory 1.9 SDI. No może 200D w automacie nie byłby szybszy, a tak to poza tym wszystkie byłyby szybsze. A tutaj, moi drodzy, jest, no jest, ten samochód akurat jest naprawdę dużo szybszy od Bory. Żona już jeździła, fotelik do dziecka zainstalowała. I powiem wam, że to buzia się cieszyła niemiłosiernie, jak się tym autem przejechała. Otóż co to jest? Jest to, moi drodzy, V8, 420, 93 rok, pierwsza E-klasa. Wcześniej już jeździłem, szukałem 124. Jedną też oglądałem czerwoną, no nieporozumienie. Potem pojechałem oglądać zielone kombi. No też, inaczej mówiąc, delikatnie, to nie było to. No i jak ten się pojawił. Ja wczoraj miałem komunię, w sumie ja, no mój syn miał wczoraj komunię. No i ta akcja wyszła naprawdę bardzo, bardzo szybko. Się samochód pojawił, zadzwoniłem, zapytałem, wypytałem, uzyskałem informacje, które były mi potrzebne. I tata przyjechał na komunię, tata 72 lata. Mówię, tato, jedziemy po samochód. Ja dobra, nie ma problemu. Wsiedliśmy w Borę 1.9 SDI, 450 km w jedną stronę, potem 450 km w drugą stronę, powrót i jest. Auto jest z trasy, auto jest nieumyte, nic przy aucie nie jest porobione, jest brudne, much pełno, na szybie cmentarzysko, owadów, no ale po kolei. Więc tak, co do mankamentów, no auto ma trochę mankamentów lakierniczych. No jak choćby zaczniemy od tej strony, zderzak jest taki troszkę, no jest tu fakt, jest trochę mucha, ale też jest trochę pobijanych od kamieni.
Także zderzak, ale jest cały, nie jest nigdzie popękany. Co ciekawe, jest to 420e wersja europejska. E420, przepraszam. E420 wersja europejska, żaden tam USA czy inne wynalazki. Całe wyposażenie, co jest w tym samochodzie, co Wam potem pokażę, jest zgodne z VIN-em. Czyli wycieraczki na lampach, skórzana tapicerka, fotele w prądzie, lusterko samościemniające się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Do wnętrza przejdziemy za chwilę, teraz tak z mankamentów. Błotnik ten nie jest oryginalny, był wymieniany. Tam też pokażę. Na reflektorze jest odprysk od kamienia. No i co? Jedziemy dalej. Błotnik jak był wymieniany, to raczej tutaj nie ma do czego się przyczepić. Jest jakaś tutaj o, ryska, sznita taka jest. Jest to kolor Almandin Rot Metallic. Na drzwiach też to jest jakaś rysa. Tak. Tutaj proszę, słupek. No są jakieś takie tutaj. O, tu widać pod słońce. Na słońcu akurat wszystkie mankamenty widać. Tu jest jakieś otarcie. Odbicie lakieru. Jak zwał, tak zwał. Generalnie wszystkie drzwi praktycznie są zdrowe, oprócz drzwi kierowcy. Tam trochę doły drzwi są podżarte. Tak, tu drzwi kierowcy, proszę, też jest jakaś sznita, ale mi się wydaje, że to będzie do spolerowania. Tutaj delikatnie schodzi klar. To widać, mam nadzieję, w słońcu. Tutaj też. Tu jakieś takie są zaprawki porobione. Moim zdaniem to było na szybko robione, żeby zamaskować ewentualną korozję. No ale mówię, auto ma 31 lat. Także no, ja sam jestem już w słusznym wieku. No i też już mam jakieś bolączki, także samochód nie ma się co dziwić. Tu też jest coś. Tylnia klapa tu. Wiadomo. No, zderzak tylni ładny. To auto jeszcze ma hak. Hak też jest w winie. Auto wyszło z hakiem. No ogólnie cały lakier na samochodzie, widać, że auto było malowane. Z tego, co mi mówił poprzedni właściciel, w 2017 roku samochód był malowany. Z tego, co pamiętam. I to widać, że może ktoś tak zrobił to na odwal się, że tak powiem, bo no, auto polakierowane nie powinno już nic wychodzić, no ale jakieś takie bąble wyłażą. No nie wiem, to są odparzenia lakieru po prostu. To są odparzenia lakieru. Dalej tutaj. O, tu też jest jakieś takie gówno, tu jest przytarcie lakieru. No. Co dalej jeszcze? Co dalej jeszcze? No tutaj błotnik ogólnie. O, tu też coś jakieś takie wyłażą rzeczy. Podłoga w jednym miejscu po stronie pasażera, tam jest taka mała dziurka wielkości małego palca u ręki. No tutaj widać też takie jest coś.
Tu przy klamce. No generalnie na każdym elemencie tam jakaś pierdoła wyłazi, tak? Jakaś pierdoła, także w mojej ocenie auto się kwalifikuje. No najlepiej go całego pomalować i tyle, do porządku. Tu, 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 tu. Ale jest to, mówię, wersja europejska 400, E420 i naprawdę warto w ten samochód zainwestować. Warto, bo już takich aut nie ma. No nie ma takich aut. Klepią teraz jednolitrowe, trzycylindrowe, uturbione jednostki, wsadzają do samochodów dwa razy większych od tej, jak to ma jeździć. No. Proszę, tu jest jeszcze też bąbelek. No. No i tak to wygląda. Lampy i migacze Boscha. Wycieraczki na lampach. Przejdziemy sobie do środka. No i z takich mankamentów lakierniczych to tak może byłoby tyle, no. Co tu się w środku dzieje? No w środku dzieje się, fajnie się dzieje w środku, fajnie się dzieje w środku. Fotel kierowcy. Sterowany elektrycznie. Przejdziemy sobie do tyłu. O, już tak jak powiedziałem, żona sobie fotelik zainstalowała. Jest również roleta, która działa. Elektryczne szyby, wszystkie cztery. I o. W środeczku to tak to wygląda. Lusterko samościemniające się. Daszki podświetlane. Kierowcy i pasażera. Szyberdach elektryczny, który też działa. Klimatyzacja automatyczna, która działa. Podgrzewanie foteli działa. Sterowanie lusterek działa. Pompowany fotel kierowcy działa. Elektryczny fotel pasażera działa. Roletka, schowek. Akurat nie jestem zwolennikiem tych schowków, bo te schowki są bardzo, że tak powiem, niepraktyczne. Są głębokie i cokolwiek tam się wrzuci, to potem jest szukania jak w damskiej torebce. Ciągły bałagan. Lepszym rozwiązaniem jest tutaj schowek albo wywalenie tego schowka po prostu i zostawienie sobie dywanika. Podłokietnik w takim stanie. Przebieg taki. Tu jeszcze jest termometr. To co, odpalimy sobie bestię może. Odpalimy bestię, pokażemy motor. Kluczyk trzeba znaleźć. Kluczyk jest niestety jeden. Z IRDą. IRDA jest to rzecz, która w tym samochodzie nie działa. Ale sobie go zaraz odpalimy. Wyłączymy sobie nawiewy.
Proszę. I gada. Powiem wam tak. Mam kupetę 3.2 R6, też jest filmik o tej kupecie. No i powiem wam, mi się wydawało, że R6 chodzi naprawdę fajnie, aksamitnie. No porównując to do V8, no to wam powiem, że V8, praca V8 to jest naprawdę górna póła. To jest górna póła. Ten silnik chodzi no fenomenalnie, fenomenalnie chodzi. Posłuchajcie tylko. No dla mnie coś cudownego. Auto się zbiera niemiłosiernie. Niemiłosiernie się samochód zbiera. Potem wam pokażę krótką jazdę taką na takim odcinku testowym. Przejdziemy sobie do silnika. No i coś cudownego, naprawdę coś cudownego. Silnik V8 4.2 mercedesowski. Ja wam powiem, mi się jeszcze trochę nogi telepią. Zaglądając pod ten silnik, pod tą maskę, jeżdżąc tym autem, bo naprawdę no jest, czuć tutaj moc, auto się zbiera od razu, mu się lekko depnie, auto wchodzi na obroty, zbiera się, zasuwa, jest bardzo szybkie, no nie jest to silnik dla miękkich gości. Ja nie wiem, moja żona tym przejechała, mówię, depnij, depnij to auto, depnij mu. Depnęła, auto zaczęło się zbierać, zwijać. No fajnie, fajnie jeździ, fajnie, super, elegancko, jest zadowolona. Uff. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Auto w czerwcu, początkiem czerwca pójdzie właśnie na prace wszelkie blacharskie. Tak jak powiedziałem, podłoga, będzie zrobiona cała konserwacja tego samochodu. Brzydkie. Brzydkie. Tylko bida to dostać. Dobra, posłuchajcie tego silnika. Teraz sobie przejdziemy do rury wydechowej, bo tam też się fajnie dzieje. Też piękny zapach spalonej benzyny. Cudo. Cudo. No mówię wam, taka szybka akcja była w tą sobotę, to się stało nagle. Żona mówi, nie, po co pojedziesz tu komunia i tak dalej. Ja mówię, kurczę, nie, muszę pod auto jechać, bo to jest 4.2 V8. W takich pieniądzach, od razu mówię, nie pytajcie mnie o cenę w komentarzach, no bo wam ja nie powiem, no po co to, po co o tym mówić? Po co o tym mówić? Moim zdaniem nie warto mówić o cenie tego auta. Ale wierzcie mi, że było w dobrych pieniądzach. W mojej ocenie było w dobrych pieniądzach. Mimo tych mankamentów lakierniczych, które wam pokazałem, Mimo tego, że tam też podłoga jest trochę do zrobienia, tak jak powiedziałem, po stronie pasażera jest lekka dziurka w podłodze. No, ale warto, mówię, to w ten samochód warto zainwestować, naprawdę warto. W mojej ocenie, bo jest to 124 V8, takich aut nie ma, nie ma i nie będzie nigdy, koniec, koniec. A ten, kto ma V8, już nie mówię w ogóle o 5CT, bo to jest w ogóle szczyt szczytów. Ale jak ktoś ma V8, tym bardziej popatrzcie na to. Ten samochód wygląda jak zwykłe 200D w automacie na postoju taksówkarskim. Naprawdę, nie poznać z zewnątrz kompletnie nic, co tam siedzi pod maską. No powiem wam, jeżdżąc trochę już jakieś, no te 2 dni prawie tym autem, bo wracałem nim też z tego spod Torunia, tam 450 km, no to ludzie robili miny, Jezu, co to jest, że to auto tak idzie, bo sobie myśleli, że objadą stary dziadkowóz, że objadą z palcem w nosie, a tu nic z tego, nie. V8 mówi, nie mam zamiaru umierać, ja wam jeszcze pokażę, na co mnie stać. Także ja jeszcze wam pokażę bagażnik. Tak na szybko wam ten filmik wrzuciłem, bo chciałem wam pokazać, jak wspaniała, ile jazdy. O, tu jest bagażniczek, tu jest akumulator. O, cyk. Ile jazdy. Bagażnik to wam potem może pokażę, chociaż może teraz. No, jest, tu też jest zdrowo. No, ile radości z jazdy może dawać silnik V8, naprawdę. Dobra, wchodzę do środka, widzimy się za chwilę i zobaczycie, jak to naprawdę jeździ. Jesteśmy w środku, jedziemy sobie. To jest taka boczna uliczka, nie będziemy nie wiadomo jakich prędkości rozwijali, bo tu nie o to chodzi, ale chodzi o samo przyspieszenie tego auta. Tu mamy wolne, tu mamy wolne. Normalnie wam powiem, wbija w fotel. Wbija w fotel. Nie będziemy już tak cisnąć. I chodzi o to, że tutaj jak trzeba, but, auto jedzie. Ale se można jechać spokojnie. Spokojnie se można jechać, cruisować. I w środku jest absolutna, absolutna cisza. 70, 80. Ale jak trzeba, but. I auto normalnie wbija w fotel, wbija w fotel. Naprawdę cichutko, super jedzie, także no uważam zakup za bardzo udany. Zresztą udany. Najważniejsze, że żona jest zadowolona, bo to w sumie ona tym autem głównie będzie jeździć. Dobra, tu sobie zawrócimy, zawinklujemy sobie, pojedziemy z powrotem. Kobieta na rowerze już w szoku, co się dzieje. Cyk. Damy se wsteczny. Wycofiemy.
Skrzynia pracuje idealnie. Skrzynia Melex, powiem wam, skrzynia Melex. Ogólnie cały napęd w tym aucie to jest. I ten dźwięk. O, się budzi potwór, budzi się bestia, naprawdę. To jak mu się przygaruje, to budzi się bestia. Napęd jest naprawdę w tym aucie, no fenomenalny. Cichutki, nic nie wyje. Skrzynia Melex, silnik Aksamit. I wio. Czego można chcieć więcej? No czego można chcieć więcej? Auto 31 lat. Pięknie, naprawdę pięknie. Zwolnimy sobie, bo to tu nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby się relaksować jazdą tym samochodem. Także tyle w sumie, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę. Pewnie jak będzie E420 konserwowana, to jakieś tam wam filmy wrzucę, co tam było do porobienia, co zostało zrobione i tak dalej, i tak dalej. Na razie, moi drodzy, tyle. Także dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam i do następnego razu. Jak macie jakieś ciekawe Mercedesy W124, wrzucajcie, wrzucajcie, bo warto o tych autach pamiętać. Są te auta warte tego. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego razu. Cześć.